Cześć kochani, witam Was na drugiej, trzeciej premierze, w sumie wznowie, w sumie trzeciej wznowie w tym tygodniu. Mam dwa razy szczęśliwe linie i 6 tych super siódemek. Tu jest tabelka ze szczęśliwych linii i już Wam pokazuję tabelkę z siódemki. Z siódemki tabelka mi się lepiej podoba. No to lecimy. Tutaj mam numer 30, podawał mi pan. Kości sakwa. Nie nadrapywałam, zdrapiemy razem. Słońce, trefl. No tu jeszcze były kości. Mamy słońce, mamy trefl. O, tutaj. Kolejne to wiśnie i gruszka. Wiśnie tu. Księżyc, arbuz. Kolejne cytryna i pik. Kolejny gwiazda i garnek. Ciekawe, czy coś wpadnie. Zaraz się przekonamy. Tęcza i banan. Kolejny podkowa i dzwon. Wszędzie po jednym pozostawało prawie. Klucz i ananas. O, gruszka była, kości było. Garnek też był. No dobra. Kwiatek i serce. I dwa ostatnie. Truskawka i diament. No i nie ma. Kontrolne różne. No to zdrapmy sobie teraz siódemki. Tak mam po dwie pakowane, numer 45 i 46. Tu po prostu szukamy siódemki. Póki co nie ma. I tutaj 6, 3, 2, 8, 4, 9 i 5. Nie dali. Wracamy do szczęśliwych linii. Gwiazda i cytryna.
Kolejne to diament i serce. Garnek i sakwa. Pik i jabłko. Truskawka i dzwon. Kolejne gruszka i księżyc. Kolejne winogrono i pomarańcza. Tęcza i wiśnie. Złoto i krab. O, tu była tęcza. Trefl i kwiat. I ostatnie dwa symbole. Banan i słoń. No to chyba tu też się zapowiada na pustaczka. No niestety. No to jeszcze cztery siódemeczki mamy na dzisiaj. Może chociaż jedna siódemka wpadnie. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. Będzie mi miło. Numer 43 i 44. Nie czytam, jakie cyferki, wy sobie zobaczycie. O, wpadła siódemka, pod siódemkę jest dwójeczka, jakiegoś kontrolnego zdrapiemy, żeby zobaczyć, jaki jest. Jest Q. Pozwolicie, że sobie oderwę. Honor siódemki uratowany. Super linia, no nie. Tutaj 41. Jeszcze jest szansa na coś grubszego. A jak nie, to skończymy z dwójeczką. I właśnie tak kończymy. Co podrapane, to moje 2 złote na pomnożenie i do kolejnego razu. Pa.